tak, bo jest to powtórka z serwera testowego ponieważ ja teraz już serwer testowy wersji 1.12 poza tym, że e, zbafowali niektóre pojazdy premium I jeszcze w, w trybie stalowego łowcy dodali kilka udogodnień Redaktujmy Przy drogę, jak ma 122 wojskę zamontowaną, krótką Zresztą każdy chyba pojazd na w na stoku w stalowym łowcy ma Yy, tego master 22. dwójkę. pokazał się nope. yy, Valkyria, że Valkyria się nie przebił, i pokazuję Wam głównie jeszcze jeszcze, że jest to podejrzymy, że zobaczyliście albo na wkrótce, nope. albo po tytule. Że dlaczego pokazuję tę wkrótce? W to nie jest to do epickich bitew, ale było blisko, a miałbym Wiktorii Royal po raz kolejny na... Mm, na wariagu nope. w sensie w stalowym młówki po to by się rozchodził widać że jestem sam na dwóch aktualnie co mnie bardzo wkurza w y, tym trybie solo jak się gra bo jak się gra po to może być sam na trzech albo sam na sześciu nawet albo dziewięciu zależy ile osób gra chciałem sobie zaupgrade'ować pojazd niestety mi to nie pykło Penetration. Tak, teraz penetration. było. Raven może ma szybsze, szybsze przeładowanie, ale mniej chyba. Przeładowanie zadaje. Nie czy nam się bać. Także ja czekam, że aż e, sobie z... będę mógł zaugridować, to jest. Niestety gościem strzelił. I nie mogłem sobie działać, żeby No. Zrobiła się. Strefa zagrożenia. Nope. Desety są, czyli Danger Zone. Nope. Czyli strefa zagrożenia. Czyli te żółte. Jeszcze jest czerwona, czyli Death Zone, czyli strefa śmierci Nope. Cześć, hello, to my, little Say hello to my little friend. W ogóle gdzieś to słyszałem ale też nie mogę pamiętać gdzie to było. Zupgrade'owałem sobie nie było widać. ...działo i kadłub, bo wiesz, że jeszcze nie mam możliwości, ponieważ no idę sobie w ten sposób, jak widać, tutaj. Oj, dobra, pokazała się Walkiria. Niemiec kontra Rusek. I to wcale nie jest tak, że Rusek jest przesadzony na... po wymaksowaniu. Że Rusek jest przesadzony w tym trybie. I te miny robią swoje. Przy okazji mamy, no, no, no właśnie, mieliśmy upgrade wieży i jak widać Valkyria zginęła w czerwonej strefie, czyli Death Zone. Robimy Pro Gamer Move, czyli ruch pro gracza, to na Polski. Chociaż ja nie nazwałbym się pro, pro graczem, ale mniejszy z tym Wjeżdżam znowu w strefę z zgonu Ale jako, że mam full HP, faktycznie nie może wyjechać problem. zanim, o, właśnie Zanim e... mi zabierał HP Ale, gdyż miałem łączoną regenerację HP, w sensie ten okrąg regeneracyjny To mogłem sobie pozwolić na wyjechanie, bo ten okrąg szybko się razem ze mną, to nie jest tak jak w Niemcu Ponieważ w Niemcu, Niemiec też ma ten okrąg re regeneracyjny Aczkolwiek, w przypadku Niemca jest to po prostu trzeba stać w miejscu, żeby to się regenerowało, w sensie okrąg się nie przemieszcza, tylko stoi w jednym miejscu, nie mogę się wysłowić, wiem. Widać, jest hamburger, no. który nie ma za bardzo szans, chociaż też jest wymaksowany, no. albo przynajmniej ma wymaksowaną wieżę i kadłub, nie wiem jak działał, no. Dziewo chyba też będzie miał. Kolejny strzał, który zrobił, nie przebił. Nope! Konfrontacja rusy... Ale to ja się nie przebiję. Mam dostępne nowe działo. Ah! Niepotrzebnie strzeliłem. Bo tak to mógłbym sobie no. wypusować właśnie w tym momencie działo. Nope. I byłoby lepiej ah! trochę. I patrzem teren. Uh! Nope. Właśnie mi zabrał tylko 170, ja mu 400 robił. Ah! Nope! Jego że słyszałem, że gościu włączył tą... Yy w strefę, gdzie po prostu rdzewieje no to stwierdziłem, dobra, nie no. będę się wycofywał, tylko pojadę do przodu i mnie stoi hello to my little friend tak więc o, mogę sobie upgrade'ować coś się w ogóle przykleiło do działa teraz było mniej z tym Swoją drogą... Oj, przepraszam, swoją drogą Zapraszam na streamyki, Na streamyki na streamy. Między poniedziałkiem a czwartkiem są no. na Twitchu, Twitch to jest ten mod YouTube'a. A... A, mm, a to sobota niedziela w tych dniach są na YouTube. Ach. Więc... No. No, gość w tym Walkerioł jest niewymacowany, no, więc nie ma szans please, no. ze mną i z tymi minami, no. co postawiłem gość się podjedzie do przodu, najechał na minę i zginął. Mam już 7700 uszkodzeń, więc. O, pokazał się jeszcze hamburger, który we mnie nie celuje, tylko strzela się z tym, co jest za osłoną. Rzez, no, teraz już chcieli we mnie, ale. Nieprawidliwie zrobił Dostał nieprawidliwie, natomiast wariag I ten wariag będzie chyba mi co dość dużo Napisuje mi dość dużo krwi Bo zostało Trzech rusków Brytyjczyk albo Amerykaniec Amerykaniec chyba i Francuz Więc to nie, to nie jest ten, ten wariag tylko to jest inny wariag, wariak ten, który się psuje, to jest ten, tam u góry. O, tamten. który jest 208 metrów, który właśnie strzelił do mnie. Nope. mamy. Jest trzy razy wariant. Jeszcze z tyłu jest Francuz. Nope. Czyli Erlequin. Któryś z nich. Albo ten, co stres, ten, ten, z którym się napieprzałem. Czyli Rusek, nope. nope nope Swoją drogą. Yy, nope, nope. Rozłożę miny, nope. albo ten z prawej rozłożę miny Jak widać, tam jest wariag, z lewej strony mam yy, Arlequina Jeszcze z tyłu gdzieś będzie Hamburger Czyli har Harbinger, bo czas na polski Znaczy, nie na polski W ogóle zwróćcie uwagę, gdzie to, gdzie to poleciało Miałem celownik na Arlequinie Okej. Okay. Jestem po krótki przerwie. Więc wyłączyło mi granie zupełnie dlaczego. Nope! Nope, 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 nope! Nope! Z nope. Nope. magazynkiem, ale... Tak wielkie g może mi zrobić. Tak naprawdę teraz. Bo no, po prostu się nie przebija jak widać. <grym> tak, i te komunikaty co są teraz to już jest yy, stare. Stary komunikat. <grym> Ponieważ no przewijałem tą powtórkę. Dlatego teraz podejrzewam, że może być to cały czas. I to jest błąd powtórki, gdy widać. Niestety zniknąć to nie zniknie, bo no mam to już od dłuższego czasu. Zmontowane to, to dzieło. Tak więc. O, pokazał się Dwariak, który jest z Francuzem. I niestety na tyłku pokazał się właśnie. Hamburger że swoje się wstrzymał, tak będzie się, będzie się wykozy, pokazywało. To cały czas, więc nie mogę tego nawet zmienić. Nie mogę tego kliknąć, nie mogę tu nic kliknąć. O, tak więc jest to kwestia powtórki. Bo normalnie w bitwie to by się pokazało, pokazało normalnie. W sensie jakbym kliknął, to by to się to zniknęło, ale niestety to nie zniknie. Jak już wspomniałem wcześniej. To jest jedyny, jedyny minus powtórki. Że jak się wam wykrzaczy to w sensie wyłączy to, to będzie zawsze coś takiego. Jest Wariag u góry. Z tamtej strony gdzieś też gdzieś się patrzy to jest hamburger. Był hamburger, teraz Arlequin go zdjął. I gdzieś jeszcze Arlequin stoi. Właśnie, Edley z prawej strony i Wariak jest u góry, który za chwilę swoje drogą się we mnie wstrzeli. W tyłek. No właśnie. Zresztą jak najgrobniej musi ktoś przyjść. Tak dalej. Zrozumiałem, że nie będę jechał na tych dwóch. Po prostu spróbuję się schować gdzieś za jakimś nasypem, czy, czy czymś takim, czy jakimś złomem żeby móc zagrać na holdowna, znaczy rusek w zasadzie to nie ma holdowna, tylko zagrać po prostu na wieży. Żeby cokolwiek poodbijać. Hello? Na prawej jest Francuz, który swojego we mnie nie celuje. Zresztą to jak zresztą widać, dlatego stwierdziłem, że wjadę sobie do tej strefy! Poczekam na skupienie i będzie strzał. W tyłek Nope, nope, nope! Ma magazynek to jak trochę trochę słabizna wyszła po drugą widziałem, że było wyspotowany fireball czyli kula ognia, nie wiem jak to wyszło jak na strzał z jednej strony wariak mi pomógł poprzez ubicie tego Francuza ale z drugiej strony jest to mocno problematyczne teraz Okej, okay, jestem w krótkiej przerwie Musiałem odejść na chwilę Niestety, przeciwnik w Wariagu <laughs> Włączył sobie Regenerację HP, której ja nie mam Więc Nie mam jak e, Poleczyć się, gdyby Gdyby była sytuacja Taka, że Po prostu, że będę miał Mniej HP niż on New game available Codziesny komunikat jest, ale no jest dużo, tu nie zjadłem. Jedynie nie muszę jeszcze poczekać na nope. doładowanie się min. Pol, pola minowego. A propos pola minowego polecam film. Ucieczka so, z Sobiboru, czyli tak? Nope. Bardzo, fajny, bardzo fajny film. Nope. Pol, pole minowe Sobiboru, ten fragment był. więc że on. Gdy to Jak gdyś jest już strefa zagrożenia. Houston, we have a problem. Bra. I niestety... już... ginę. Chciałem gościa Bra. wypchnąć na miny, ale że zrobił to samo, czyli też postawił miny za mną, ale miał widoczny, mocniejsze sili. no, to niestety on mnie wypchnął, ale sam niestety zginął. Znaczy, niestety, niestety, no... Zginął gościu. 13,5 tysiąca obrażeń za, za, za danych, 5 tysięcy za, zablokowanych i 5 zniszczonych pojazdów, i drugie miejsce także do Wiktory Royale było bardzo blisko. Także na razie, cześć! Okej, okay, jestem po przerwie. Hello <coughs> there! Znowu na Wariaku, tym razem inne no. miejsce spawnu Niestety goście się pokazał przede mną Na variagu. nie wiem dlaczego tego nie widać. Jakiś błąd powtórki, czy co? Bo jest tu gościu, tylko nie widać Tak jakbym walczył z duchem Więc nope. nie wiem o co chodzi Czemu to w ogóle... Nope. Czemu to w ogóle tak działa? Bo normalnie chłop stał Normalnie w bitwie, było widać <try> <try> Walczy z duchem, o! Pokazał się jedna ta, ta niewidka przestała działać Czyli z Harry Pottera swojego ręku. A propos mojego niku Harry Potter. No! Mam na dupie Samsusa. Ouch! Ma to już chyba lepsze działko. Nope. Po, po prostu to coś wali. I są te żabyskopi. Nie wiem dlaczego. Muszę spozować to na chwilę. Mimo, że spawzowałem, to dalej są to żabyskopi. Nie mam dla tego pojęcia, o co chodzi. Detection range wziąłem sobie, no właśnie Jedynym minusem jest, że to, że jeżeli chcę walczyć z Francuzem Nie mam szans tego zebrać, ponieważ gościu ma na tyle szybkie przeładowanie, że nie da mi zebrać yy, zrzutu Bo nope. mi będzie brakowało sekundy, to po prostu gość wtedy może strzelić A Wtedy, że przecież się... Wtedy, że się nie przebił, to po prostu wykorzystałem to i mogłem zebrać zrzut spadochronowy. A propos jeszcze rzutu spadochron spadochronowego. Ostatnio, jak ja to nagrałem, to wczoraj e, na strumyku ktoś się pytał, czy żebym nagrał Fortnite'a. że w Fortnite jestem słaby. I to bardzo słaby. Ale... Nie dość, że ten... ten klient... Poprosił mnie, żebym gracz. Może tak powiem. Ten gracz poprosił mnie, żebym nagrał Fortnite'a. Plus do tego jeszcze Flexid. Kiedyś do mnie napisał na Discordzie na wiadomości prywatnej, że słuchaj, Hory, może byś nagrał jeszcze Fortnite'a. No, zrobię ankietę pod tym filmem. Więc linka do ankiety. Tak, to myślałem, że dam radę przyjechać, ale jak gdyś nie dam, dam rady przyjechać. jest tu za wysoki płotek linka macie do Ankiety na Stropolu w opisie, ponieważ nie mogę linka do karty wrzucić. Nie mogę linka z ankiety wrzucić do karty, ani ankiety na YouTube też nie mogę zrobić, bo od jakiegoś czasu zostało, została ta opcja usunięta. Więc jak już wspomniałem jeżeli ktoś chce, żebym zrobił Fortnite a na YouTube'a jeszcze raz, Zapraszam na, do linku w opisie na Stropola na ankietę oraz na Discordzie na ankietę oraz na Instagramie, ewentualnie jeszcze wrzucę na Instastory. Wszystko jest w opisie. Słuchaj, że czyli link do Discorda, Facebooka, Instagrama itd. i link, link do ankiety są w opisie. Ja poczekam do niedzieli um, Jeżeli chodzi o odpowiedzi I w niedzielę sobie zobaczę Jaka będzie reakcja W sensie w niedzielę rano Czyli w zasadzie do soboty, do soboty. Będę brany odpowiedzi do soboty Niestety, jak widać na mapie Użyłem radaru Jest tu trzech w mojej okolicy W mojej, teraz to z przodu jest jeden Z tyłu są, jest dwóch z jednej strony stwierdziłem, że mogę zaryzykować pojechać do tych dwóch, którzy się tableją i... No i spróbować tam konfrontacji dwóch na jednego, spróbować cokolwiek zdziałać choć już no no jeden no. na jednego, bo jeszcze nope. jeden zginął. zginął. Nope! Właśnie ma ulepszony, ma pług, więc stwierdziłem, że nie będę na razie min ustawiał. Muszę się od niego odsunąć trochę tak bardziej Gościu niestety włączył ten... Um, to strefę taką, która wszystko mi spowalnia Wszystko spowalnia w moim pojeździe nope. Dlatego stwierdziłem, że nie będę bowiem tam stał Wyjadę z tej strefy i dopiero zacznę do niego strzelać nope. Gościu, nie wiem jakim cudem się od tyłka czy od boku odbił Ale lepiej dla mnie okazji, zdążyłem sobie wziąć upgrade. Tutaj gdzieś się przed chwilą bitwę miałem prawie że Victor mógł gości sobie na Raven. włączył regenerację HP. Tą która jest na czwórce. Nie ten, nie ten okrąg regeneracyjny, tylko pojedyncze regeneracje. Że jeżeli oberwie gościu krytycznie albo zabiorę mu HP, to przestaje go leczyć w życie. Hello, to my Niestety dostaję od nope. lewej od hamburgera Ale udało mi się zebrać to. I hamburger włączył tą damage Rosy w Mist. Czyli mgła. mogła, która y, powoduje, że pojazd rdzewieje. Widzę, że są śledy jeszcze. śledy zostawiane. Tak, będę tu go ogonił. Teraz przez dłuższy czas tak, że. Lekki time lapse, nope, nope, niestety gościu mi zniknął. Więc, jak trochę słabo gościu, niestety mi zwiał. Udało mu się zwiać ode mnie, ale udało mu się jednak, znaczy wcześniej mi zwiał, teraz mi się udało w niego strzelić się raz, na załadowanie. Drugi raz Pokazał się zielony zrzut, zrzut, zrzut z prawej strony. Nie mogę się wysławić, za szybko mówię. a ja przydałoby mi się, żebym sobie coś na gardło kupił, bo już naprawdę gardło mnie boli. I zacząłem powoli tracić głos. Także to też jest problematyczne. Przez 11, kurde, prawie. 11 w niedzielę. Czyli w zasadzie w dzień, kiedy się pojawił stream, stream. ostatni w tygodniu. O, tam się dwóch bije, widać na mini łapce. Więc ja sobie stwierdzę, że biorę zrzut ten i podjadę do kolesia, który już wcześniej mi uciekał. To muszę skupić zało. Mimo skupienia działa, nie trafiłem. Co drogą, to bardzo fajna opcja, że. Mm, Wargaming dodało właśnie opcję y, powtórek ze stalowego łowcy oraz kolejną rzeczą jest to, że dodali opcję Spectatora, czyli opcję y, lambę oglądającej coś ma niestety włączone to y, ten okręg miał łączony no. generacyjny Gościem, on, nie wiem czy ma. Nope. Albo on ma. Nope. W rurkę walczę przeciwko. Wariag gościowina winna wariagu oraz walczę przeciwko hamburgerowi. Ola, olałem wariaga, e, ponieważ gościu ma mało HP. -ków. Znaczy, podje teraz to już go zdjąłem Na razie muszę poczekać aż zbiorę. No właśnie, zbiorę ten zrzut. Nie wiem czy te. Gdzie gościu wjechał w te miny Jak grać zostało trzech Czyli ja i tych dwóch co są na miny. Jako, że widzę, że z tyłu jest jeszcze wariak Którzy wali po sto nie wiem dlaczego A Nie, to hamburger jest, jest to, Ja w kanapce Jestem w kanapce tak jakby Jestem między dwoma hamburgerami Więc niestety Nie udało mi się tego Ugrać Jeden włączył sobie yy, Berserkera A drugi strzelał mnie od pleców Także 7700 obrażeń Trzecie miejsce, 4 fragi 3-4 blokowane Także, jeżeli wam się materiał spodobał, dajcie kciuka w ogóle Jeżeli nie subskrybujecie kanału, to możecie zasubować kanał I polecam zasubować, bo Tyle osób nie subskrybuje I subskrybuje Zresztą widzieliście jak to wyglądało, także na razie. Cześć.